Dobra, rzuciłem perłę. Poszedł, dobra.
Dobra, poleciał, poleciał.
Nawet się nie odzywałem, a to od razu te...
Muruję.
Chcesz kupić tanio premkę? Wbij na stronę tani minecraft kropka p l oczywiście, wybierając y, youtubera KaMpeRR. Siemanko widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dawno się nie widzieliśmy, ale to dlatego, że po prostu... Może powiem wam zaraz, zaraz dlaczego. Na samym początku chciałem poprosić o to, żebyście zostawili łapkę w górę. E, tak na dobry powrót YouTube'a. Jeśli nie zostawisz łapeczki w górę, no to będziesz miał pecha przez y, następny tydzień, więc kurde, no nie warto. E, pamiętajcie o subskrypcji kanału. E, dzisiaj świeczka trap, ale za chwilę wam wytłumaczę, dlaczego świeczka trap, a może pochodnia trap, nie wiem. E, na samym początku dlaczego nie nagrywałem? No nie nagrywałem dlatego, że choroba mnie złapała, po prostu ledwo co żyłem, no i plus się zakochałem, więc nie wiem co gorsze, choroba czy zakochanie, ale e, wiecie jak to jest. E, no. E, tak, dobra. <laughs> Ja tu się tam, wiecie, śmiechy, chichy. E, jeszcze co? Jeszcze e, nagrywał ze mną Rollej. Rollej, który ma kanał, założył kanał i nagrywa trapy również, więc zapraszam do niego. E, wszystkie odcinki na przykład jakie będą na Dragonie, bo Dragon startuje w ten piątek, a będę nagrywał jakoś co trzy dni i streamował codziennie. No to będzie wszystko z Rollejem, więc teraz zapraszam serdecznie na jego kanał. No i dobra, przejdźmy do sedna. Przejdźmy do sedna, czat, bo ja tutaj dawno nie gadałem, dawno nie streamowałem, a potrzebuję się wygadać, ale dobra, to nie dzisiaj. E, świeczka trap działa to tak, że tu mamy taką beczkę, która działa tak, że my chcemy w nią wskoczyć, my, wska- my skaczemy w tą beczkę, my osoby trapujące skaczemy w tą beczkę od razu e, i ziomeczek nie wie, co się dzieje, w sensie no se stoi, po prostu podbiega, no i się patrzy jak debil w dół, co my tam robimy, nie? A wtedy przychodzi nasz kompan, czy tym, e, w tym przypadku Rollej, który tutaj ma swoją bazę, o tutaj sobie tak stoi na shifcie, jego nie widać stąd, i niszczy tą świeczkę, przez co wszystko się zapada w jednym momencie, no i ziomeczek spada sobie na dół e, do nas, no i my w tym momencie go po prostu zabijamy. Tak działa cały, cały trap, więc wydaje mi się, że całkiem spoko. I no, to tyle. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeśli chcecie więcej odcinków, to pamiętajcie o łapce w górę, a ten tekstur pack, jeśli chcecie, to wbijcie w opis. Wystarczy, że zaobserwujecie mnie na Instagramie i napiszecie wiadomość prywatną i do wygrania macie tego, do, dostaniecie tego tekstur packa w zamian, bo to jest nowy tekstur pack mój. Nawet ja jestem na słoneczku, więc no. Dobra, mam jakiegoś zioma, kurwa. Powiem wam czat, że byłem chory, jakoś nie, nie zdarzyło mi się grać i teraz zauważyłem to, że są te zmiany na Craftcorze o sety trzy trzy i w ogóle serce jak schodzą jak głupie, że naprawdę aż ta klepa wygląda zabawnie. Dobra, wiaderko sobie ogarnę szybko. Eee, nie, fajnie. Teraz ta klepa na tym Craftcorze jakoś w ogóle bardziej dynamicznie, kurwa, działa i to mi się podoba. To mi się podoba. Eee, nie wiem, czy grać na makro? W sumie chyba nie. Dobra, też nie chcę go zabić. Nie chcę go też zabić, tego zioma, bo powiem wam, że jest już taki już trzeci tydzień edycji i gra coraz mniej ludzi i ciężko w ogóle kogoś znaleźć na mapie. Jeszcze na moim sektorze, który jest w ogóle nie wiem gdzie.
E, no to tym bardziej. Ale dobra. E, wydaje mi się, że zaraz zjemy sobie trochę refili i będziemy się powoli y, zbierać w kierunku tego trapa. Rollej, jesteś na trapie?
No jestem, jestem.
Dobra, więc jak coś to ja będę od razu, od razu będę skakał na dół, żeby nie było.
Spoko.
Ja sobie przygotuję tą, przygotuję sobie perłę. Nie wiem, on tak jeszcze jakoś nie wchodzi za bardzo. Odchodzi trochę, ale mam nadzieję, że, że jakoś się uda. Dobra. Nie wiem, naprawdę, te hity fajnie wchodzą, fajnie wchodzą te hity. Yy, mam dwa refile, on wie, że mam mało refili. Dobra, skaczę sobie od razu. Dobra, wrzuciłem perłę. Poszedł, dobra.
Dobra, poleciał, poleciał.
Nawet się nie odzywałem, a ty od razu tego.
Muruję.
A ty od razu go...
Muruję.
<laughs> Jeszcze kurwa polizał. Dobra, pięknie.
No i pięknie.
Zamurowałeś to od razu?
No, <laughs> zamurowałem.
Dobre, dobre, dobre.
Dirtem.
Ej, ale jeszcze przemyślanie to zrobiłeś z tymi tymi półpłytkami, nie? Że te...
No, ten, ten gravel się rozwala.
<laughs> Nie, ale dobra, szczerze czat powiem wam tego, że e, Rollej to budował. Widzieliśmy to na jakimś kanale na YouTubie. E, jeśli tam znajdę, to na pewno dam w opis. E, I nie widziałem tego. Nie pomyślałem o tym, że tak można od razu ten gravel fajnie zbierać. No dobra, gituwa. Widzimy się chyba przy po prostu kolejnej akcji.
Dobra.
Dobra, mam kolejnego zioma. Nie wiem, wszyscy mają jakoś taki mój ranking, więc nie jest najgorzej. Mam nadzieję, że tylko jakoś nie policzę szybko. Bo te sety są naprawdę, kurde, zabawne. Wcześniej, w sensie sami wcześniej widzieliście, że jak mi H P schodziło, jak ten ziomek polizał z tamtej akcji, to też było takie lekko zabawne. Dobra. Też zauważyłem, że dodali tego, więcej H P za, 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 za refa. Rollej, jesteś na trapie jak coś? Bo wydaje mi się, że ten ziom da radę.
No jestem, czekam. Radę?
No, chyba ta...
Dobra.
Nie wiem też, kurde, szkoda mi pereł trochę, bo nie wiem, czy mogę skoczyć sobie na spokojnie do tej, tej beczki bez perły, czy że mnie rypnął, czy lepiej jednak z tą, z perełką, nie? Nie wiem. Mam knoka, może mi się go uda zrzucić. To też byłoby... O, może on wtedy by nie tego, jakoś nie podejrzewał, że tu jest trap, tylko będzie myślał, że tu jest beczka. To też tak może być. Dobra, chociaż nie, ja sobie samemu to zrobię. Żeby on mnie nie zrzucił. Dobra, zrzucił mnie.
Padłeś, padłeś, dobra.
Tak, tak, tak. Dawaj, dawaj, patrzy.
Dobra. Dobra. Poszedł? Poszedł, dobra, kobluję.
Poszedł, dobra, pięknie. Zakoblu-, zakoblujesz go od razu?
O, ma, ma, jest zakoblony. Pomóc ci?
Dobra. Eee, no, możesz zeskoczyć. Zeskocz, zeskocz. Ja, ja sobie zjadłem koksa.
Dobra.
Zjadłem sobie koksa od razu. Nie wiem, czy on jest na koksie.
Kopuję się. Nie wiem, on ma perły, czy wytykał na ciebie trochę?
Eee, nie wiem, nie cykał, nie cykał, więc tego, więc ska-, no, skacz. Ja jeszcze mam sześć sekund, sześć sekund mam jeszcze tego koksa. On, on ma koksa do przodu, znaczy on zjadł tego pierwszy.
Dobra, zakoblowałem. Dobra. Dobra. No tam są trzy kratki zakoblowane, to...
Możemy go koblować tutaj w ogóle?
No możemy, bo to czterdzieści sekund.
Weź go knokuj, weź go knokuj.
Dobra, nice.
Dobra. <laughs> Tylko żeby tego, jak będzie miał perły, to wyjdzie, nie?
Znaczy, no nie wiem, wytyka do góry, no to nie wyjdzie raczej.
Ej. Ej, z tego craftingu, nie, nie można używać craftingu podczas P V P, to jest ten...
<laughs>
Czekaj, żeby ten, żeby nie... Dobra, on... Dobra, zabijemy go normalnie chyba, bo on tego, on i tak już koks mu... Padł mu już koks, on teraz będzie tego.
Dawaj, dawaj, dawaj. Zrobię mu?
On będzie teraz tego padał. Co?
Nie. Wyrobię mu refil?
Nie, ma, ma disco zbroję.
Ten co kurwa bałwan jakimiś śnieżkami. Ty, mam laga. Ty, dropnęło mi internet w takim momencie. Jezu Chryste, dobra widzowie, w sensie yy, nie chce mi się, bo naprawdę mówię wam, ciężko znaleźć gracza w tym momencie, ale mi dropnęło neta teraz. Więc yy, nie mam pojęcia, czemu to się wydarzyło. Dropnęło mi mon... No Jezu, drop... nie no, waliło mi internet w tym momencie, ale uznajmy, że Rollej go zabił, dobra czat, uznajmy, że Rollej go zabił, bo mi się nie chce tego nagrywać znowu, w sensie naprawdę tak ciężko znaleźć typa, ale udało się, dobra, udało się, trap się udał, trap się udał, dobra. Niech tak, niech tak już zostanie, Jezu, idę to resetować. Dobra, mam kolejnego zioma, tylko kwestia jest teraz taka, że jestem z drugiej strony kuboida, a i po tej stronie mam yy, Gringo, jak dobrze pamiętam. Yy, więc Rollej, jak, jak chcesz, to możesz ten, możesz chyba pójść na Gringo zamiast na tego, zamiast na Tomka.
No dobra. Znaczy ja jestem na Gringo, nie?
Jesteś?
No jestem, jestem.
Dobra, dobra, to gituwa. No, więc w ogóle jeszcze, tak, tak, kurde, tak jak się z nim bije, tak na chillku, to pamiętajcie o tym teksturpaku, jest po prostu boski. Eee, wystarczy, że mnie zaobserwujecie na Instagramie. Młody Żytek go zrobił. I kurde, naprawdę, ten, <laughs> jak ja patrzę na ten księżyc, to do dzisiaj cały czas się śmieję. Dobra, nie wiem, czy on, on koksa czy refa, dobra, on zjadł refa. Ja tu się obleję wodą.
Ale to zostać ten?
Co?
Na, na Gringo zostać, czy iść na tego?
Tak, tak, zostań, zostań, na, zostań na Gringo, zostań na Gringo.
No jestem, jestem, dobra.
Jest dosłownie milimetry, więc wydaje mi się, że będzie mógł biec.
No widzę was, widzę.
Ciekawe czy ten, ciekawe czy dałbyś radę spulować jakbym tego, no jakbym się nie odzywał. Bym się ten, w sumie jest szansa, nie?
No szansa jest, ale...
Nie ma co ryzykować.
No nie wiem, możemy spróbować, chcesz?
<laughs> Nie, dobra. Za mało ludzi jest, że ten, na, na Dragonie możemy tak się tak pobawić.
Dobra.
Tylko, o, ale ty, ale to będzie dobry ten, jakiś filmik, jakiś challenge typu ten. Yy, dobra, poczekaj, bo ja się skupić muszę. Dobra, nie wiem, czy będzie mi bił. Dobra, bije mnie. Dawaj, dawaj. Ej, dobra, wpadł. Myślałem, przez chwilę miałem taką chwilę zawahania, że on się zbugował.
Padł, padł.
Weź kliknij jeszcze raz.
Jak kliknąłem, ma nogi.
Jest, spadłeś.
Ma nogi, ta, ale ma nogi.
Ja nie wiem, jak tam się schodzi, w sensie... Jezusie.
Na chillu, wejdź sobie do żółwia, ja, ja sobie go z łapki biję.
Dobra.
Nie wiem, co robimy?
Już myślałem, że się zbugował. Ja przez chwilę taka chwila ciszy, myślę, że się zbugował.
Nie no jest, tu biega sobie.
Je- jest, jest?
No, co robimy z nim? Chodzi sobie, nic nie może zrobić.
Nie no dobra, ja go zabijam, w sensie ja chcę ranking, ja chcę ranking.
A, okej.
M- a można koblować na każdej kratce w ogóle? Nie, nie można.
Nie, do czterdziestej.
Ty go biłeś?
Nie no, ja go hitnąłem, tylko żeby, bo myślałem, że go ten.
Dobra, to przeczekaj z antylogautem, bo on tak sobie będzie biegał.
Dobra.
No zaraz też koksa nieść.
Czekaj, to...
Dobra, ja ten, ja sobie od razu makro pyknę, nie chcę mi się bić. W ogóle dostałem skrzydła, jakby ktoś nie zauważył.
Dobra, to...
Jestem mega zajarany tymi skrzydełkami. To nie wiem szczerze, kto robił tego gringo u nas na Kubie, bo ani ja, ani ty, ale, ale, ale podziwiam za chęci z nóżkami nawet.
O. Dobra, to ja idę na...
No bo jak my zawsze robimy, to nawet już tych nóżek nam się już nie chce robić, nie?
No da, bo i tak się zabija jakoś.
No, no. Nie wiem, typ chyba się podał. Nie, no jest mi kurwa szkoda go zabić, szczerze. Oddaję już nawet ender chesty, więc...
Nie wiem.
Nie wiem, co robimy.
No nie wiem.
Dobra, on seta daje, nie no, zabijam go. Dobra, plus dwadzieścia jeden ranku.
Weź.
<laughs> Ale jestem zły, dobra. Nie, dobra, udało się.
Git.
Spoko. E, dobra, cześć widzowie. E, ja tak szybko jeszcze losuję sobie tego, tą szóstkę, którą wam obiecałem. Filmik w ogóle zrobił dwadzieścia tysięcy wyświetleń, za co serdecznie dziękuję. I jestem wdzięczny wam za to wszystko. sześćset komentarzy w tym momencie musi się załadować. E, więc losujemy na szybkości. E, więc dobra, losujemy. E, no, losowa osoba wygrana. Wygrał e, Desperados mocny, chce wygrać, więc no, napisz do mnie, byczku, dostaniesz tą szóstkę. Sorki, że tak po czasie mówię, byłem chory i nie miałem kiedy, więc no, soreczkę jeszcze raz, ale masz, wygrałeś, nie? Więc e, jak coś to D M, Elowina.